Czysto. Otwieram piętnastą nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Łosickiego szóstej kadencji. Witam wszystkich radnych powiatu. Stwierdzam, że na piętnastu w sesji uczestniczy dzisiaj dwunastu radnych. Zapoznam teraz Państwa z porządkiem obrad dzisiejszej sesji. Otwarcie sprawy organizacyjne, stwierdzenie kworum, przedstawienie porządku obrad, przyjęcie protokołu z trzynastej nadzwyczajnej sesji Rady, przyjęcie protokołu z czternastej nadzwyczajnej sesji Rady, podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu na dwa tysiące dziewiętnasty rok, sprawy różne i wolne wnioski, zamknięcie obrad. Czy są uwagi do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. Przechodzimy do kolejnego punktu. Zostały wyłożone proje- projekty protokołu z ostatnich dwóch nadzwyczajnych sesji Rady Powiatu. Czy są uwagi do projektów? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem protokołu z trzynastej, z trzynastej nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu z dnia dwudziestego dziewiątego, szóstego lipca dwa tysiące dziewiątego roku? Dziękuję. Jednogłośnie. Przystępujemy do głosowania drugiego proje- projektu e, protokołu numer czternaście na dwa tysiące dziewiętnaście nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu z trzynastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kto z Państwa radnych jest za? Dziękuję. Jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu powiatu na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Uchwała numer piętnaście na sześćdziesiąt na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Powiatu Łosickiego z dnia piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany budżetu powiatu na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Na podstawie artykułu dwunastego punktu piątego ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset jedenaście oraz artykuł od dwieście jedenaście do dwieście piętnaście, dwieście siedemnaście, dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści siedem, dwieście trzydzieści dziewięć ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja osiemset sześćdziesiąt dziewięć. Rada Powiatu uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się plan dochodu budżetu powiatu o sto pięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt jeden złotych do łącznej kwoty trzydzieści pięć milionów siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt sześć zero dziewięć, w tym bieżące trzydzieści pięć milionów dwieście czterdzieści sześć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć pięćdziesiąt siedem, majątkowe pięćset czterdzieści sześć sześćset sześćdziesiąt pięćdziesiąt dwa, zgodnie z tabelą numer jeden.
Dwa. Zwiększa się plan wydatków budżetu powiatu o sto pięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt jeden do łącznej kwoty trzydzieści pięć milionów siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt sześć zero dziewięć, w tym bieżące trzydzieści trzy miliony czterysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta czterdzieści cztery pięćdziesiąt, majątkowe dwa miliony trzysta jeden pięćset czterdzieści jeden pięćdziesiąt dziewięć zgodnie z tabelą numer dwa. trzy. Załącznik numer jeden otrzymuje brzmienie zgodnie z tabelą numer trzy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi powiatu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Wszystko zostało wyjaśnione przed sesją na Komisji Budżetowej. Czy są jeszcze jakieś pytania do Pani Skarbnik? Nie widzę. Proszę Pana Wiceprzewodniczącego o przedstawienie opinii Komisji Budżetowej.
Komisja Budżetowa jednogłośnie zaopiniowała projekt zmian w budżecie pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt czwarty porządku obrad. Piąty. Sprawy, sprawy różne i wolne wnioski. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Nikt? Informuję, że do Rady Powiatu Łosickiego wpłynęły pisma, z którymi można się zapoznać w biurze Rady. Zostaną one również po sesji przesłane Państwu pocztą elektroniczną. Pierwsze pismo informujące